Nie zastraszysz mnie. Ja chcę tylko dojść do prawdy. Nie kierują mną żadne inne względy.
Wycofaj oskarżenie.
Nie mogę. I nie chcę. Obiecałem mojej ciotce, która też jest ciotką Artura, że doprowadzę sprawę do końca. A jeżeli twój brat jest niewinny, to nic mu nie grozi.
Posłuchaj.
A jeżeli to zrobił, to nie stoi ponad prawem i nie uniknie kary. Tak jak wszyscy.
Ty gnoju! Ty, panie Olewicz, puść, puść. Ja no takiego człowieka chcę zniszczyć? Puść! Puść! Dobrze, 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 już, okej, okej. Panie... Panie Olewicz, nie daruję ci, nie daruję ci! Nie daruję!
Panie Olewicz, niech już pan nic więcej nie robi w sprawie Olka, dobrze? Dobrze?
Dobrze.
Pan wraca do domu. Olkowi pan już nie pomoże. Może pan tylko pogorszyć sytuację. Do widzenia.
Do widzenia. Może pogorszę, może nie pogorszę. Zobaczymy.